Stromo, szybko i treściwie to charakterystyka wejścia na szczyt Waligóry.
Tutaj mamy Waligórę.
Szczytu położonego na południe od Wałbrzycha i zaliczanego do Korony Gór Polskich, 10. najniższy szczyt i należy do Gór Kamiennych. Parking koło schroniska Andrzejówka. Żółty szlak startuje z Przełęczy Trzech Dolin. Podejście, jak zobaczyliśmy na drogowskazie, 15 minut. Wydawało się obiecująco i zaraz zobaczycie, jak bardzo było treściwie. Początek dość spokojny.
No zdecydowanie jest stromo, a jeszcze dodatkowo zalecają i to chyba całkiem słusznie, żeby w zimie mieć raczki, a po deszczu raczej nie iść tędy. Bo na tych samych kamyczkach można się ześlizgnąć.
W przypadku niekorzystnych warunków warto wybrać po prostu szlak naokoło. Niebieski, ewentualnie żółty, który myśmy schodzili. Szczyt w całości zalesiony. Podobno kiedyś była tu wieża widokowa i można było oglądać panoramę wokoło.
Tym razem nie ma, że tak powiem, pieczątki. Jest tylko znaczek. Jakoś pieczątki mamy w schronisku szukać.
Na zejście wybieramy szlak naokoło, żółty nadal. Warto jednak odbić na tak zwaną owczarnię, bo znajduje się tutaj punkt widokowy i możemy podziwiać panoramę. Na zejściu sporo tras rowerowych należących do strefy MTB Sudety, a my trafiamy na rozdroże pod Waligórą. Niebieskim albo żółtym szlakiem możemy zejść w kierunku schroniska Andrzejówki.
Zejście jest zdecydowanie prostsze, chociaż też jest strome. No tutaj Andrzejówka, schronisko, jedzonko dobre. Myślę, że warto tutaj podejść.